Drugi dzień rajdu znów przywitał zawodników doskonałą pogodą. Tym razem zaplanowano sześć odcinków specjalnych, przy czym były to przejeżdżane odwrotnie O S-y z pierwszego dnia. Liderzy Leszek Kuzaj i Maciej Szczepaniak rozpoczęli niezwykle szybko. Ich średnia prędkość na pierwszym odcinku była na tyle duża, że zespół sędziów sportowych podjął decyzję o odwołaniu drugiego przejazdu tego O S-u. Kuzaj jednak nie zwalniał tempa. Wygrał jeszcze dwie z pozostałych czterech prób i tym samym przypieczętował swoje trzecie już w karierze zwycięstwo na Elmocie. Punkty zdobyte za pierwsze miejsce plus jeden punkt za wygranie większości O S-ów pozwoliły mu również umocnić się na pozycji lidera Mistrzostw Polski. Był to również kolejny mały krok w kierunku obrony mistrzowskiego tytułu. Tomasz Kuchar i Jakub Gerber od początku etapu odpierali ataki Tomasza Czopika na drugą lokatę. Na pierwszym odcinku wyrównali czas Kuzaja i przed ostatnią pętlą mieli piętnaście i dwie dziesiąte sekundy przewagi. Ich cel został jednak zagrożony przez awarię skrzyni biegów. Podczas ostatniego serwisu zespół musiał podjąć trudną decyzję o wymianie uszkodzonego elementu, co mogło skończyć się spóźnieniem na P K C i stratą pozycji. Jednak serwis stanął na wysokości zadania. Skrzynia wraz z kompletnym sprzęgłem została wymieniona w ciągu siedemnastu minut, co jest wynikiem niemal rekordowym. W tej sytuacji Kucharowi nie pozostało nic innego, jak obronić drugie miejsce w rajdzie. Do zwycięzcy stracił minutę dwanaście sekund i pięć dziesiątych. Wrocławski kierowca umocnił się również na drugim miejscu w klasyfikacji Mistrzostw Polski. Tomasz Czopik i Łukasz Wroński na początku etapu postawili wszystko na jedną kartę. Co prawda na pierwszym odcinku minimalnie przegrali z Kucharem, ale już na drugim pokonali nie tylko jego, ale i całą stawkę. Wygrana O S-owa rozbudziła nadzieję, co mogło się dla Czopika źle skończyć. Niewiele brakowało, a wycieczka poza drogę na kolejnej próbie kosztowałaby go odpadnięcie z rajdu. W tej sytuacji ostatnie dwa odcinki Czopik przejechał bez zbędnego ryzyka, bezpiecznie dowożąc trzecie miejsce do mety. Z Kucharem przegrał niewiele, dwadzieścia dwie sekundy. Do zwycięzcy stracił minutę i trzydzieści cztery sekundy.
Przed startem drugiego etapu wiele osób zastanawiało się, czy Michał Kościuszko i Jarosław Baran zdołają utrzymać czwarte miejsce, na które zęby ostrzył sobie Maciej Lubiak. Załoga Suzuki jechała jednak bardzo rozważnie i dynamicznie, kontrolując niemal do końca przewagę nad rywalem. pięć kilometrów przed metą ostatniego odcinka wydarzyło się jednak coś, nad czym kontroli zawodnicy mieć nie mogli. Kapeć w prawym tylnym kole spowodował blisko trzydziestosekundową stratę do Lubiaka i spadek na piąte miejsce w rajdzie. Na mecie Kościuszko nie krył jednak zadowolenia ze zwycięstwa w klasie Super tysiąc sześćset i udanego debiutu Swifta na polskich trasach. Czy kolejny start podczas szutrowego rajdu Polski będzie równie udany? Nie wiadomo. Na razie przed młodym kierowcą kolejne zagraniczne starty i na pewno kolejne cenne doświadczenia. Maciejowie Lubiak i Wisławski rozpoczynali drugi etap z mocnym postanowieniem awansu na czwartą lokatę w rajdzie. Szybka i bezbłędna jazda pozwoliła im na zmniejszenie straty do Michała Kościuszki. Jednak kiedy odwołano trzynasty odcinek specjalny, Lubiak zaczął tracić nadzieję na poprawienie lokaty. Przed wyjazdem na ostatnie dwa odcinki specjalne wciąż miał do odrobienia siedem sekund i jak sam twierdził, przy tym tempie Kościuszki tylko pech rywala mógł mu pomóc w awansie. Tym razem los uśmiechnął się do Lubiaka, chociaż wierzymy, że nie życzył źle swojemu rywalowi. Po ostatnim odcinku Lubiak i Wisławski mogli odbierać gratulacje za czwarte miejsce. Być może ten sezon okaże się dla popularnych Maćków mniej pechowy niż poprzedni. Na razie mają stuprocentową skuteczność, szóste miejsce na Magurskim i czwarte na Elmocie. Michał Sołowow i Maciej Baran po pierwszym etapie mieli dosyć bezpieczną przewagę nad kolejną załogą, ale mogli jeszcze myśleć o poprawieniu swojej szóstej pozycji. Kieleckiemu kierowcy wciąż jednak dawała się we znaki kontuzja kręgosłupa. Dodatkowo na jednej z dojazdówek został zatrzymany przez policję za minimalne przekroczenie prędkości. To spowodowało spóźnienie na jeden z punktów kontroli czasu i dodatkowe sekundy dopisane do wyniku. Tak więc na mecie pojawił się na szóstym miejscu. Jeśli jednak Sołowow doda punkty zdobyte na Elmocie do tych za czwarte miejsce w rajdzie magurskim, jego sytuacja w klasyfikacji Mistrzostw Polski wciąż wygląda obiecująco. Piotr Adamus i Magda Zacharko liczyli, że podczas drugiego dnia uda im się utrzymać dobre siódme miejsce zajmowane po pierwszym etapie. Okazało się jednak, że rywale będący tuż za nimi narzucili ostre tempo i zaczęli nadrabiać stracone sekundy. Adamus nie jest kierowcą, który lubi zbędne ryzyko i wolał pewnie dowieźć drugie miejsce w klasie Super tysiąc sześćset do mety, niż stracić wszystko. W klasyfikacji generalnej spadł jednak na dziesiąte miejsce.
Sebastian Frycz i Bartek Boba na trasie drugiego etapu pojawili się dzięki Super Rally. System ten pozwala na powrót na odcinki specjalne, jeśli auto uszkodzone podczas poprzedniego etapu zostanie w pełni naprawione. Oczywiście nie ma nic za darmo i za każdy nieprzejechany wcześniej O S załodze dolicza się pięć minut. Frycz nie mógł więc liczyć na wysokie miejsce w klasyfikacji, ale potraktował drugi etap jako okazję do przetestowania ustawień samochodu. Kierowca był szczególnie zadowolony z tych wybranych na ostatnie dwa odcinki. Marcin Turski i Dariusz Burkat w dalszym ciągu, podobnie jak pierwszego dnia, szukali idealnych parametrów swojego auta. Praca nad ustawieniami nie przeszkodziła im jednak w utrzymywaniu dobrego tempa. Co ważniejsze, Turas przejechał cały etap właściwie bezbłędnie, cały czas podejmując próbę wyprzedzenia Macieja Oleksowicza. Ostatecznie do siódmej lokaty zabrakło nieco ponad trzech sekund. Turski na mecie czuł pewien niedosyt, ale nam wydaje się, że ósme punktowane miejsce w klasyfikacji generalnej w pierwszym starcie w sezonie i przy tak wyrównanym poziomie rywali można uznać za dobry wynik. Maciej Oleksowicz i Andrzej Obrębowski drugiego dnia sprawiali wrażenie, jakby w nocy przeszli metamorfozę. Zawodnicy złapali właściwy rytm i widać było, że jazda tego dnia przynosi im sporo frajdy. Najpierw udało im się awansować o dwa oczka w generalce, a później dzielnie odpierali ataki Marcina Turskiego i do końca bronili siódmej pozycji. Ostatecznie na takim właśnie miejscu dotarli do mety w Świdnicy. A my popatrzmy jeszcze przez chwilę, jak niektórzy kierowcy rewanżowali się swoim kibicom za gorący doping.
I to był bardzo szybki, przede wszystkim ciężki rajd, bardzo wysokie tempo, szybka konkurencja. Koledzy naprawdę szybko bardzo jechali. Dla nas szczęśliwy, wygraliśmy większość odcinków specjalnych, wygraliśmy cały rajd, komplet punktów. Jesteśmy szczęśliwi.
Bohaterami tego wyniku, bo drugie miejsce jest jakimś tam wynikiem, jest moja ekipa. Najlepsza absolutnie ekipa, z jaką kiedykolwiek współpracowałem. Chłopaki są wręcz genialni. W siedemnaście minut, dzisiaj mieliśmy defekt skrzyni biegów, w siedemnaście minut wymienili całą kompletną skrzynię biegów i całe kompletne sprzęgło. Motor gorący, warunki polowe.
Naprawdę ja się popłakałem, jak się na to patrzyłem. Takie zaangażowanie i no naprawdę wielkie dzięki. Korzystając z prawa głosu, chciałem podziękować naszej, mojej ekipie, mechanikom. Wielkie dzięki, chłopaki, to jest wasz wynik i to tak naprawdę wyście na to zasłużyli. Ja tu się nie liczę, ja tylko siedziałem, ja byłem wkładem pomiędzy siedzeniem a kierownicą, a tak naprawdę cały wynik zawdzięczamy chłopakom. Gdyby nie oni, to byśmy tu teraz nie rozmawiali.
Tomek był do ugryzienia, no gratuluję mu, bo faktycznie jechał świetnie. Leszek jest poza konkurencją w tej chwili, ale drugi, drugie miejsce bardziej by mnie satysfakcjonowało, yy, natomiast w tej stawce trzecie też nie jest złe. Myślę, że w trójkę odjechaliśmy, odjechaliśmy na tym rajdzie e, konkurencji, tak chciałbym, żeby do końca sezonu zostało.
A tak cieszyli się zwycięzcy trzydziestego czwartego rajdu Elmot Remi na mecie. Kolejna runda rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski to Rajd Polski, który rozpocznie się dziewiątego czerwca. Do zobaczenia na trasie.